Ktoś bez znieczulenia próbował rozerwać mi wszystkie kości. Próbowałam. Próbowałam się ruszyć, ale nie mogłam. Moją twarz dzieliły milimetry od wygiętej blachy, a moje nogi były uwięzione między czymś a czymś. Moje spięte mięśnie błagały o odrobinę wytchnienia. W powietrzu było czuć spaloną gumę, benzynę i strach. Nie, to nawet nie był strach, to było przerażenie. A najgorsze, że to było moje przerażenie. Z sekundy na sekundę docierało do mnie coraz więcej bodźców. Krzyki zdezorientowania, czerwono-niebieskie światła mieszające się z rozdzierającym głosem przybywających nowych karetek. I krople wody. Krople wody, które miały mi uratować życie. Które miały mi dać wytchnienie, ale tak naprawdę balsamem okazały się kolejne omdlenia. Kiedy się obudziłam, jego jeszcze nie było. Sprawdziłam telefon, obeszłam całe mieszkanie, ale nic, żadnej wiadomości, żadnego bagażu, nic mi nie zostawił. Z każdą sekundą byłam coraz bardziej zniecierpliwiona, ale odkładałam te złe myśli na bok. Przecież nigdy mi tego nie zrobił. Za każdym razem przynajmniej dał mi tego całusa, zanim wyszedł do pracy. Po 15. telefonie wiedziałam już, co się stało. Na autostradzie był wypadek. Tylko jedna osoba została ciężko ranna. Po kolejnych 15 okazało się, że to jest właśnie mój Zbyszek. Jestem twardą kobietą, ale w tym momencie tama budowana przez lata pękła. Jakby jej tam nigdy nie było. Naprawdę nie zdawałam sobie sprawy, że jedna osoba może wylać aż tyle łez. Wiecie, życie jest zabawne. Ja naprawdę <laughs> nigdy nie przypuszczałam, że poznam dwie tak różne osoby, a darzące się tak wielką miłością. Jeśli przeciwieństwa się przyciągają, to oni są na to idealnym przykładem. On, artystyczna dusza, człowiek z niesamowitym wyczuciem, wieczny łobuz, z wielką, bujną przeszłością, wieczny dzieciak. Chociaż dzisiaj powiedziałabym, że już młodzież. A to wszystko dzięki Eli. Zbyszek bardzo dobrze wie, że mógłby sobie w życiu wiele zarzucić. Że nieraz postępował nie tak, jakby chciał, że mógł się bardziej starać. Ale właśnie kiedy poznał swoją miłość, wszystko to przestało mieć znaczenie. Wszystko, bo ona zaakceptowała go takim, jakim był. Wszystkie jego wady obróciła w zalety, stała się jego inspiracją.
Więcej, dzięki niej oduczył się spóźniać, co było dla niego bardzo wielkim wyczynem. Wszystko dzięki kobiecie, która tak naprawdę mocno stąpa po ziemi. Dzięki poukładanej perfekcjonistce, która zawsze daje z siebie 100%. I dzięki kobiecie, która zajmuje się na przykład nowinkami technologicznymi. Wydawałoby się, że kobiety tego typu są zimne, są bardzo twarde i nie potrafią okazywać uczuć. Ale kiedy Ela zaczyna mówić o Zbyszku, jej wzrok mięknie. Na twarzy pojawia się dziwne zakłopotanie, ale każde jej słowo, które mówi o Zbyszku, wychodzi właśnie stąd, z serca. Kiedy opowiada o tym, jaki czasami jest męczący, jakie mają przyzwyczajenia i jak nie może się doprosić, żeby zaczął w końcu o siebie dbać, to wszystkie te rzeczy mówione z przekąsem wypełnione są miłością, szacunkiem i troską. Swoje szczęście dzielą tylko między dwie córki i syna. I właśnie tego fatalnego dnia, kiedy Zbyszek znalazł się w tym trefnym busie, wracał z koncertu jednej z nich. Z koncertu, na którym właśnie jego córka zaśpiewała po raz pierwszy jego piosenkę. Po raz pierwszy również wtedy założył krzyżyk. Krzyżyk, który dostał od swojej ukochanej Eli. I po raz pierwszy w życiu zapiął pasy. Nigdy wcześniej mu się to nie zdarzyło. Przynajmniej tak twierdzi, z ręką na sercu. Według statystyk policyjnych w 2013 roku zgłoszono blisko 36 tysięcy wypadków, z czego śmiertelnych było 4 tysiące. Większość tych wypadków, większość tych osób, które zginęły, mogłyby dzisiaj żyć, gdyby tylko zapięły pasy. Zbyszek po raz pierwszy w życiu zapiął pasy. I przeżył. Dostał drugą szansę. Ale wielu tej szansy nie dostało. Zapinajcie pasy, bo to tylko kilka sekund, a może uratować wam życie. Zapinajcie pasy, bo możecie stracić więcej, niż wam się wydaje. I zapinajcie pasy, bo nie tylko ratujecie życie sobie, ale też swoim bliskich. A gwarantuję wam, że na jazdę po niebiańskich drogach będziecie mieli jeszcze całą wieczność. Dzięki.